Dawidzie, jak oceniasz sezon w twoim, w swoim wykonaniu?
Myślę, że na początku bardzo pechowy, wiele chorób, kraks, ale na ogólnopolskiej olimpiadzie młodzieży się odbiłem, zdobyłem medal, także ogólnie sezon udany.
Czy trzecie miejsce w wyścigu ze startu wspólnego na Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży to twój największy sukces w tym sezonie?
Myślę, że tak. Szosa jest, jak to mówią, królową kolarstwa, dlatego medal w tej dyscyplinie najbardziej mnie cieszy. Stawiam głównie na szosę, dlatego przełaj jest takim przygotowaniem do szosy przez zimę, ale udaje mi się tam zdobywać dobre miejsca, także korzystam z tego. Myślę, że kategoria junior jest bardzo sporym wyzwaniem, dlatego spróbuję się pokazać z jak najlepszej strony, tym bardziej, że w juniorze są Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy, jak i Puchary Świata, dlatego mam nadzieję, że uda mi się pojechać na taki wyścig.
Prezentowaliśmy się na pewno okazale, bo reklamujemy wszędzie lubuskie Warty Zachodu. Mamy super sprzęt, mamy super stroje, samochód, jak widać, wszystko w barwach naszej reprezentacji, także okazale wyglądaliśmy. Jeżeli chodzi o wyniki, również były naprawdę dobre, szczególnie że na imprezach mistrzowskich, do których się przygotowywaliśmy, zdobywaliśmy medale, czy to przełajowe mistrzostwa, czy mistrzostwa szosowe. Wypadaliśmy również dobrze na innych ogólnopolskich imprezach. Nasi zawodnicy byli również w reprezentacji Polski. Także myślę, że podsumowując cały sezon, wypadliśmy pozytywnie.
Jaki wpływ na to, na to miała dotacja od samorządu lubuskiego?
Miała bardzo duży wpływ z tego względu, że nie musieliśmy się martwić właśnie o sprzęt, który jest na bieżąco eksploatowany. Nie musieliśmy się martwić o dojazdy na, na wyścigi, o, o spanie w hotelach, także dzięki temu mogliśmy w spokoju przygotowywać się do wyścigów i myślę, że odpłaciliśmy się tymi właśnie sukcesami.
Szosowa Lubuska Liga Kolarska, nowy projekt. Większość trenerów wypowiada się pozytywnie na ten temat. A jak panu się podoba ten pomysł?
No oczywiście jest to pomysł jak najbardziej trafiony. Tutaj e, trzeba powiedzieć, że to był pomysł naszego tutaj prezesa Darka Maksymowicza. Także dzięki temu, że mamy taką ligę tutaj w Zielonej Górze, w Starym Kisielinie, możemy przywodzić tutaj naszą młodzież. Ścigają się z chłopakami, z dziewczynami nie tylko z naszego województwa, ale przyjeżdżają z Wielkopolski, z Dolnego Śląska, także mamy tutaj z czego wybierać i dla mnie też to jest ułatwienie jako trenera juniorów młodszych i juniorów, że z tych właśnie najlepszych młodzików będę już za chwilę dobierał do naszej reprezentacji.
No właśnie, są jakieś talenty pokroju Dawida Lewandowskiego?
To jeszcze za wcześnie, żeby, żeby o tym mówić, czy to jest pokroju Dawida Lewandowskiego, czy, czy, czy to są na miarę mistrzów, bo, bo Dawid w młodzikach również był w czołówce, ale dopiero w juniorach młodszych tak naprawdę odpalił, także liczymy na to, że, że tak będzie tutaj z naszymi młodzikami. Na pewno potencjał jest i, i z tego tutaj, co mamy, na pewno wybierzemy najlepszych zawodników i będziemy im pomagać w szkoleniu i pomagać, żeby no, spełniali te swoje marzenia w kolarstwie.